Udało mi się oszukać na teście z chemii, a ty nawet tego nie zauważyłeś.
Nie wiem. Zobaczmy, co jest w środku tego pudełka.
Wow, co to jest?
Ale wygląda bardzo atrakcyjnie. Jest tu dużo sejfów. O mój Boże, chcę otworzyć ten na górze.
O, co tam się dzieje?
Pięknie.
Nie ma mowy. Nie, nie jest to takie bezpieczne. Nie otwieraj tego. Robi się późno. Dziewczyny poszły na nowe fajne wyzwanie.
Dziewczyna.
Chodźmy to zobaczyć.
Ech, gdzie jesteśmy?
Gdzie jesteś w wyzwaniu?
Oto sejwy z pysznymi, plugawymi i
A niektórzy ludzie, o, ach, dobrze.
Otwórz i zobacz.
magicznymi.
No cóż, mam zielone ziarno. Zastanawiam się, co jest w środku. Więc góra marmolady wyskakuje ze środka. Interesujące. Czy są pyszne? Tak, jestem Marmalade Sweet Puppet. Czy one są jadalne?
Co? Co niesamowite.
Tak, i bardzo smaczne. Lubię to pyszne. Pyszne, chcę więcej. Mmm, mam ich tyle. Zjem wszystko teraz. Och, takie dobre. Mmm.
Wieczór.
O, wygląda pysznie. O, tak. Nie mogę przestać jeść popit. Są takie dobre. Mam ich tak dużo. Och, może podzielisz się z nami? Zostało trochę.
I... Ała! Nie ma mowy. To jest mój popit. Na pewno to zjem.
I otwórz swoje nasiona. Nie zadziałało. Pozwól, że teraz to otworzę. Mam nadzieję, że też będę miał coś pysznego. Co? Co to za miękkość?
Ach, zabierają to!
Zabierz to ode mnie.
Wow, one latają. Co za horror! Byłem tak przestraszony. Och, mam robaki na głowie. Obrzydliwe. Zabierz to ode mnie. Jakie to zawstydzające. Teraz odkurzę wszystkie robaki z Emmy tym odkurzaczem. Na pewno mi się uda i odkurzę każdy robak z głowy Emmy. I zobacz, masz jednego na ustach.
Co? Koszmar.
To wygląda jak wąsy. To zabawne. Emma, pomogę ci. Chodź, udało się. Świetnie.
Nie, daj spokój! Huh!
O, o, mam super duże piersi. Tak, jakbyś miała operację czy coś. Czy chcesz, żeby to się skończyło? Przestań się śmiać. Co? Fuj, to nie było śmieszne. Hmm, no, otwórz swój sejf. Okej.
Czekaj, nie! Ja jestem Grot! Nie, nie, nie zostawiaj mnie!
Hmm, zobaczmy. Wow, mam jakąś tajemniczą miksturę. Ciekawe, co to jest.
Mmm, Co?
To było całkiem pyszne.
O! O! Święty!
Czekaj, co się dzieje?
Dym! Dziewczyny, czy jestem taka mała? Czy wy zrobiłyście się takie ogromne? Ach, a ty zrobiłaś się taka maleńka. Chodź tutaj, podniosę cię na stół. Stałaś się taka urocza. No, wskakuj na stół. O, fajnie. Teraz mogę iść, gdzie chcę. Po prostu zrobiłam się taka mała i stałam się uroczym szczeniaczkiem. O, racja. Teraz popit Emi jest tak ogromny, że muszę pilnie na niego wskoczyć. Jak śmieszne. Podoba mi się. Dziewczyny, patrzcie, jak to potrafię. Wow, wow, Aniu, jesteś świetna. Chcę cię przytulić. Dziękuję. Trochę zmęczyłam się skakaniem. Dziewczyny. Ach, fajnie być małą. Wu, masz rację, Aniu. Pozwól, że cię pogłaskam. Hej, powtarzam jeszcze raz, nie jestem szczeniakiem. Nie głaskaj mnie. Och, mój palec boli. Dlaczego tak mocno gryziesz? To nie było przyjemne, Ann. Hmm, a mnie to tak śmieszyło. Jesteś absurdalnie wielka i zła. To pozwolę ci bawić się z robakiem. Co? Dobrze, zaczniemy walkę. Chodź tutaj, robaku. Potrzebuję waszego wsparcia, dziewczyny. A tak, au. Hej, jeszcze się nie zdążyłem obronić. Zróbmy to jeszcze raz.
Au, au, au!
A ten robak nie jest słaby. Będę musiała ci pokazać.
Dziękuję.
Proszę bardzo, zostaniesz zniszczony, robaku.
Hej, Anne, chodź.
Och, proszę. Widziałeś, jak to zrobiłem? To było niesamowicie fajne. Jestem nawet trochę zmęczony. Wow, wracam do normy. Hurra, to było niesamowite.
Ach, dobrze.
Dobra, nowa twarz. Mogę być pierwszym? Dobra, zobaczmy. Wow, to jest iPhone. I jesteś zazdrosna, bo mam zupełnie nowy iPhone, a nie ty. Zrobię dużo fajnych zdjęć moim nowym aparatem. Ja też chcę robić zdjęcia. Hej, nie przeszkadzaj mi i daj mi swojego iPhone'a. Dziewczyny kłócą się jak zwykle. Dość tego. Daj mi telefon. Nie potrzebuję aparatu. Zamierzam grać w gry. Juhu! Ten ekran jest duży. Super! Nie, nie będziesz grać na iPhone'ie. Ja będę grać. Zaraz go zepsujesz. Przestań. O nie! Mój iPhone. Ups, jest zepsuty. Bardzo zepsuty, Stella. Przykro mi. Oddaj mi mój iPhone. To wszystko przez ciebie. Teraz nie mam nowego iPhone'a.
Co tu się dzieje?
Co mam zrobić?
Co to jest?
To wszystko twoja wina. No dobrze, mogę otworzyć mój sejf? Hurra! Zobaczmy, co jest w środku.
Co tam jest? Nic nie czuję. Hmm, muszę otworzyć sejf i przyjrzeć się bliżej. Dziewczyny, to żaba.
Żaba? O Boże, poważnie.
Co? Co mam z tym zrobić?
Żaba, ała! Nie, dziewczyny, żaba siedzi mi na głowie. Co za koszmar, zabierzcie ją. Jest taka obrzydliwa i zielona. Muszę się jej pozbyć. Fuj, chwileczkę. Co? Nie ma mowy. A, jest na moim ramieniu. Zabierz to ode mnie, weź to. Jest takie śliskie. To obrzydliwe. O nie, teraz jest w mojej buzi. Co się dzieje? No dalej, wyjdź stamtąd. Fuj, to było w mojej buzi. Weź to, to twoje. Ale jest takie urocze. Mam pomysł. Pozwól, że cię pocałuję. Na pewno zamienisz się w przystojnego księcia. Po prostu się przygotuję i zbiorę siły. Hej.
Okej. To książę z bajki. Po prostu zwykła żaba.
Cóż, teraz moja kolej, aby otworzyć sejf. Zobaczmy, co jest w moim sejfie. O, no cóż, to kapelusz. Ale dlaczego potrzebuję kapelusza? To dziwne. Hmm, nic nie robi, a kapelusze mi nie pasują.
Okej. Wow, Emma! Żaba wskoczyła prosto do kapelusza. A teraz czas na rap.
So...
Co? Jak?
Stała się czekoladą. Czekoladowa żaba, super! Spróbujmy. Mm, super smaczne, dziewczyny. Oblizujcie palce, jakie to pyszne. Naprawdę, to ja też chcę zamienić mojego prawdziwego iPhone'a w czekoladowego. Już i tak nie działa, ale przynajmniej coś do jedzenia będę miała. Tak, teraz mam czekoladowego iPhone'a. Super, jestem w szoku. Chcę spróbować go jak tylko...
Mm, zobaczmy.
Pyszny. To jest bardzo smaczne. Dziewczyno, przestań zaglądać mi do ust. Kontynuuj. Dalej. Chodźmy. Dobrze. Och, założę to na siebie.
Moja głowa.
Pasuje mi? O, to jest... Och, staje się czekoladą. Całkowicie czekoladowa, to prawda. Pozwól, że spróbuję jej palca. Ach, mm, wygląda pysznie.
To Ken. Nie możesz jej.
Hej, zjedz ją. Och, tak, masz rację. Odłóż to. Hmm, jak ją znowu uczynić normalną?
O, my właśnie...
Och, właśnie tak. Zdejmij kapelusz. Och, czy też byłem czekoladą? Dziękuję, że mnie uratowałaś. Teraz najpierw chcę otworzyć sejf. Hurra! Otwieram! Chodź, wow, mam koktajl mleczny o smaku batona czekoladowego Mars. Spróbujmy!
Hej, dlaczego nagrywam?
Nie mam nic więcej.
To nie działa.
Co? O mój Boże, Annie, czy to...
Głupie. O, musisz otworzyć butelkę, a potem wypić. No dalej. Tak, to prawda. Masz rację, Stello. Spróbujmy, otwórzmy to. A teraz co, potrzebujesz? Oczywiście, że nie. Dlaczego to kupiłaś? To moje.
Um,
Takie pyszne, niesamowite. Nawet nie pozwoliła mi spróbować. Ha, wiem co zrobić. Trochę ciężko.
Musisz mocniej ścisnąć pośladki.
Widzisz, to cię czeka za orzechy.
Okej,
Takie zabawne. No dalej, Stella. Dlaczego to zrobiłaś? Nie mam już więcej koktajlu.
Okej.
Ojej, teraz twoja kolej, Emma. O nie, coś strasznego na mojej twarzy.
Co to jest?
O!
Dziękuję.
Fuj! Zabierz to, nie rób tego.
Wows I wowzers.
Kto to robi? To jest twoje. He, to mnie obrzydza. Czy naprawdę muszę tego spróbować? Jest takie bez smaku. Okej, o, okej, o.
Zjem to całkowicie, żeby móc zapomnieć, że tam jest.
No dalej.
Dobrze. A...
Wow, to...
To imponujące. Udało mi się.
E, to, och.
Ach, to była rzecz. Aj, przestań rzucać we mnie przedmiotami. No dalej, Stella, twoja kolej. Dobrze, dobrze. Otwórzmy to i zobaczmy, co jest w środku. Co?
Chcę cukierki Skittles. Interesujące. Spróbujmy. Mm, mm, mm. Nieźle. Czekaj, co? Jestem pokryty w...
Skittles. Co? Wspaniale. Teraz mogę jeść z siebie samego. Noszę mnóstwo Skittles, taka zabawa. Mogę spróbować? Okej, pewnie. Mm, to takie pyszne. A teraz mam mnóstwo Skittles na całym ciele. Fajnie, ale zabawa. Hej, Emma, chcesz spróbować?
Pracujmy. Tak.
Nie, dziękuję.
Nie chcę być pokryty cukierkami.
Hurra! Dobra robota! Mogę to otworzyć?
Na co patrzysz?
Sprawdźmy, co jest w moim sejfie.
Przepraszam.
Wow, mam cały słoik Nutelli. To fajne. Chcę spróbować jak najszybciej. Otwieram. Hej, przestańcie we mnie rzucać, ludzie. Ups, przepraszam. Auć, ja też. Cóż, teraz moja kolej na Nutellę.
Ła, da, da.
Spójrz na to. Uwielbiam czekoladę i orzechy i wszystko w tym smaku. Czy mogę spróbować? Nie ma mowy. Wow, mam trochę na nosie. Pyszne. Ken jest tak podekscytowany kroplą Nutelli, a ja mam cały słoik. Super, spróbujmy teraz. Jakie to pyszne. Naprawdę mi to smakuje.
Było dobrze.
Mm, takie dobre. Dziewczyny, moja ręka utknęła w słoiku Nutelli. Co mam zrobić? Pomóżcie mi ją wyjąć. Dobra, pomogę ci. Uda nam się. Chodź, ciągnijmy. Wow, mm, wow. Czy twoja Nutella jest teraz moja? Mm, mogę ją też zjeść? Wow, ding. Dobrze. Co robisz? Jesz moją Nutellę? Oddaj ją. Ale jesteś zabawny. Powinieneś zobaczyć swoją w lustrze.
Spójrz na siebie w lustrze.
Mm, ale mam trochę na rękach. Pycha. Uuu, ochyda. No, otwórz swój sejf, Emma. Co tam jest? Znowu coś śmierdzi. O, to ser z pleśnią. Tak, musisz go zjeść. Nie, śmierdzi. Pachnie okropnie.
Ach, postrzeliłem Emmę.
Musimy, tak, Emma, pośpiesz się, żuj ser. Wiem, bez przypominania.
O tak, to śmierdzi.
Pieprz się! Zostawię cię chorego!
Cóż, skończone.
Teraz jestem Wolf.
Otwieram sejf.
Chodźmy! Wow, to teleporter! Ach,